I'm sexy and I know it.
Run.
Słuchajcie, sensowne panienki!
Król twerków.
Tu stoi! Uwielbiam, kiedy laseczki wprawiają w ruch wesołe ciałka. Gdy ruszacie bioderkami, róbcie to słodko, smacznie i zdrowo. Zgoda? Ty słodka jest, bez makijażu ma być. Figury ty masz, do faceta już jest. Ty słodka jest, bez makijażu ma być.
Filip, co ty odwalasz? Chyba przedawkowałeś żuli sok.
Nic. Chciałem dopasować się do słów. A ty się nie patrz, tylko śpiewaj.
Ty masz, do faceta już jest. Ten cudowny wdzięk wywołuje lęk, gdy się uda za ty, to każdy wypęk. Ten cudowny wdzięk wywołuje lęk, gdy się uda za ty, to każdy wypęk. Macie w sobie to, jak Titanic naszym dzieci na sam w sobie macie takie coś. My faceci tak jak leci nie mamy dość.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
A mówiłem, że to zły pomysł.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would.
Siemansan Popo Polsaty. Jeżeli chcecie więcej takiego typu filmów na moim kanale, dawajcie mi znać w komentarzu. A no i poznajcie nowa ekipę Martyna i Kacpra. No to do kolejnego filmu, ciao.
Ej ty. Właśnie ty. Czy zostawiłeś tutaj łapkę w górę i subika? To bardzo motywuje. Zastanawiasz się pewnie, kto to mówi. A to ja, Polsat. Jeżeli nie wykonasz tego, reklamy na Polsacie będą trwały wiecznie.